Zadanie szóste. W podpunkcie A musimy udowodnić, że dla dowolnych liczb rzeczywistych a i b, takich, że a jest większe lub równe b i b jest większe od zera, prawdziwa jest nierówność taka, że b do potęgi drugiej razy a plus 1 jest mniejsze lub równe a do potęgi drugiej razy b plus 1. I teraz z tego tytułu, że a jest większe lub równe b, wynika to, że a odjąć b jest większe lub równe 0. Wiemy również, że 0 musi być w takim przypadku większe lub równe b odjąć a, więc to z kolei możemy zapisać w taki sposób, że b odjąć a musi być mniejsze lub równe od zera. No i teraz przejdźmy do nierówności, którą mamy w tym podpunkcie A. I co my tutaj zrobimy? Po prostu wymnożymy nawiasy przez te wartości, które stoją przed nawiasami. Więc po lewej stronie nierówności mamy b do kwadratu razy a dodać b kwadrat, które jest mniejsze lub równe a do potęgi drugiej razy b dodać a do kwadratu. Na razie ja tutaj przekształcę lewą stronę mojej nierówności w taki sposób, że wykorzystam to, że tutaj pomiędzy b kwadrat a a jest znak mnożenia, a mnożenie jest zamienne, czyli to wyrażenie, które tutaj mam, mogę zapisać jako a razy b do potęgi drugiej, natomiast plus b kwadrat przypiszę bez zmian, zresztą tak samo jak całą resztę tej nierówności. No i teraz to, co stoi po prawej stronie nierówności, przenoszę na jej lewą stronę, pamiętając o zmianie znaku. Na tej podstawie otrzymuję a razy b do potęgi drugiej dodać b kwadrat, odjąć a kwadrat razy b, odjąć a do kwadratu. Całość jest mniejsza równa 0. Teraz wyrażenia, które stoją po lewej stronie nierówności, zamienię troszkę kolejnością i zapiszę to w taki sposób. A razy b do kwadratu odjąć a kwadrat razy b, dodać b do kwadratu, odjąć a kwadrat, całość jest mniejsza równa 0. I teraz popatrz, co mamy tutaj w tym miejscu. Mamy tutaj takie wyrażenie, którym jest różnica kwadratów. Czyli wykorzystując wzór skróconego mnożenia na różnicę kwadratów, ja mogę całe to wyrażenie zapisać w następujący sposób. A razy b do potęgi drugiej odjąć a kwadrat razy b.
I następnie tutaj plus b odjąć a w jednym nawiasie, a w drugim nawiasie b plus a i całość ma być mniejsza lub równa 0. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o ten element, o te dwa elementy, które znajdują się wcześniej, tutaj mogę wyłączyć wspólny czynnik przed nawias, którym jest AB, a w nawiasie zostaje B odjąć A. Na razie pozostałe elementy ja tutaj przepiszę bez zmian. I teraz co ja mogę zrobić? Mogę tutaj zwrócić uwagę, że tu mamy ten sam element, tu mamy ten sam element, więc korzystając z metody grupowania wyrazów, czyli z metody, która jest znana przy wielomianach, ja mogę zapisać to całe wyrażenie w następujący sposób. B odjąć A w jednym nawiasie, a w drugim nawiasie AB dodać B i dodać A. Całość ma być mniejsza lub równa 0. No i teraz z przekształceń, zobacz, które wykonaliśmy tutaj w tym miejscu, my wiemy, że ten pierwszy nawias, czyli ten, który znajduje się tutaj, to jest, czy w zasadzie wyrażenie w tym nawiasie przyjmuje wartości mniejsze lub równe 0. Natomiast jeżeli chodzi o ten nawias, zawartość tego drugiego nawiasu, no to popatrz, z treści zadania wynika, że a musi być większe równe b i to całe musi być większe od zera. Zatem a i b to liczby nieujemne. Dlatego a razy b dodać b plus a, czyli to wyrażenie, które stoi w nawiasie tym drugim, jest większe lub równe 0. Zatem mamy tutaj iloczyn liczby mniejszej od zera i większej od zera. Z racji tego, że właśnie jest to iloczyn liczby mniejszej od zera i liczby większej od zera, to dla każdej liczby rzeczywistej a i b takiej, że prawdziwa jest nierówność z podpunktu A. Popatrz teraz na podpunkt B. W podpunkcie D musimy udowodnić, że dla dowolnych liczb rzeczywistych a i b, obu różnych od zera, takich, że a do kwadratu plus b do kwadratu jest równe 1, prawdziwa jest nierówność 1 dodać 1 nad a do potęgi drugiej razy 1 dodać 1 dzielone na b do kwadratu jest większe lub równe 9. I teraz prawdziwe jest następujące twierdzenie.
Jeśli dla pewnych liczb a i b należących do zbioru liczb rzeczywistych spełniona jest równość taka, że a do kwadratu dodać b do kwadratu jest równe 1, czyli ta równość, którą tutaj mamy w zadaniu, to istnieje taki kąt alfa, który należy do zbioru liczb rzeczywistych, że sinus kąta alfa jest równe a oraz kosinus kąta alfa jest równe b. To twierdzenie jest twierdzeniem odwrotnym do jedynki trygonometrycznej. Dlatego równanie 1 dodać 1 dzielone na a do potęgi drugiej razy 1 dodać 1 dzielone na b do potęgi drugiej możemy zapisać jako 1 dodać 1 dzielone na sinus kwadrat alfa razy 1 dodać 1 dzielone na kosinus kwadrat alfa. I teraz po wymnożeniu tutaj tych nawiasów, które otrzymaliśmy, możemy zapisać to wyrażenie w następujący sposób. 1 dodać 1 dzielone na kosinus kwadrat alfa, dodać 1 dzielone na sinus kwadrat alfa, dodać 1 dzielone na sinus kwadrat alfa razy kosinus kwadrat alfa. I teraz sprowadzimy tutaj niektóre elementy, znaczy niektóre w zasadzie te dwa wyrażenia do wspólnego mianownika, więc otrzymujemy tutaj 1, które jest równe, znaczy w zasadzie nie 1 równe, tylko oczywiście 1 dodać i w liczniku mamy sinus kwadrat alfa dodać kosinus kwadrat alfa dzielone na sinus kwadrat alfa razy kosinus kwadrat alfa. No i ten ułamek, który nam tutaj został, przepisujemy bez zmian. Czyli ja tutaj zapiszę kreskę ułamkową, w liczniku będzie 1, natomiast w mianowniku będzie sinus kwadrat alfa razy kosinus kwadrat alfa. To się równa. No i my tutaj skorzystamy z jedynki trygonometrycznej. Jedynka trygonometryczna mówi o tym, że kosinus kwadrat alfa dodać sinus kwadrat alfa jest równe 1. Więc korzystając właśnie z jedynki trygonometrycznej, tutaj wiemy, że licznik tego Ułamka będzie równy 1, stąd też zapisuję tutaj po znaku równości 1 dodać 1 dzielone na sinus kwadrat alfa razy cosinus kwadrat alfa, dodać 1 dzielone na sinus kwadrat alfa razy cosinus kwadrat alfa. No tutaj zapisałam trochę nieczytelnie, więc ja to może zapiszę raz jeszcze. Tutaj alfa razy cosinus kwadrat alfa. I teraz tu w tym miejscu mamy dodawanie ułamków o tych samych mianownikach. Dlatego po znaku równości zapisuję 1 dodać, tu w liczniku będzie 2, a w mianowniku sinus kwadrat alfa razy cosinus kwadrat alfa. I teraz przekształcimy sobie to wyrażenie w taki sposób, że po prostu przemnożę licznik i mianownik tego ułamka przez 4 i otrzymuję tutaj 1 dodać 8 dzielone na 4 sinus kwadrat alfa razy cosinus kwadrat alfa. No i teraz możemy sobie zapisać, że to wyrażenie tutaj, czyli ten ułamek, to jest dokładnie to samo co 8 dzielone na sinus kwadrat 2 alfa. Skoro wiemy, że mamy tutaj takie wyrażenie, to możemy w gruncie rzeczy ten ułamek tutaj zapisać w następujący sposób, że 8 dzielone na sinus kwadrat 2 alfa to jest dokładnie to samo, co 8 dzielone na 1. Z tego wynika nam następujące równanie. 1 dodać 8 sinus kwadrat alfa, które jest większe lub równe 1 dodać 8 na 1, czyli w gruncie rzeczy jest to większe lub równe 9. Przy czym równanie to, czy może nie tyle co równanie, co to te wyrażenia zachodzą dla, tutaj sobie zapiszemy, one zachodzą dla sinus 2 alfa, które jest równe 1, oraz zachodzą również dla takiej sytuacji, w której to sinus 2 alfa jest równe minus 1, czyli oznacza to, że te przekształcenia są prawdziwe dla a równego plus lub minus pierwiastek kwadratowy z 2 na 2 oraz dla b równego plus lub minus pierwiastek kwadratowy z 2 na 2.